Dzień dobry. Dzisiaj śniadanko w mało atrakcyjnej okolicy, ale z widokiem na morze. Nie wiem, daleko widać.
Nie, ile tych jajec?
Mamy tak, jajecznicę na boczku ze świeżych jajec. Tak, i do tego bagietka
Awokado.
i awokado.
Słowenia właśnie mijamy granicę Słowenii z Chorwacją.
Dragonia.
I witamy w Chorwacji.
Punkt widokowy, panorama. I co jest? Kampery, max 10 minut. <laughs> Żeby się nie rozkładać za bardzo. Jest troszeczkę kolejka, ale jest. Co jest? Za darmo. Lubimy tą cenę. Uwaga, zaraz ukaże nam się widok panoramy. Trochę lasu, troszeczkę rzeczki.
Dobra, to jest na własną odpowiedzialność. Nie wpuści.
No, tak jak myślałem, no nie ma takiego wow. A jak byłoby płatne, to byłoby szkoda. <laughs> Nie no, no jest po prostu, że co ja powiedziałem, rzeczka, tak? To jest kawałeczek morza po prostu. Taka dolinka zrobiona, ale fajne. Fajnie, dobra, jedziemy dalej. Jesteśmy w miejscowości Dvigrad, gdzie znajdują się ruiny miasta, które w XVI wieku, muszę jeszcze się dowiedzieć od Emilii, bo ona, to był XVI wiek, w XVI wieku zostało opuszczone nagle przez pandemię.
16, pandemia.
Nie wiemy jaką.
No i już nigdy więcej nie zamieszkane.
Tak, dokładnie. I idziemy właśnie na górę zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Jest darmowy, nie...
Całe miasteczko było.
Czy to miasteczko już jest, czy to zamek, nie wiem jeszcze.
A to nie wiem właśnie.
Nie jest to utrzymane w jakimś rewelacyjnym stanie. Może i dlatego nie jest płatne.
No, zarośnięte, ale jest utrzymane w naturalnej postaci, tak jak się rozpada, zarasta i w ogóle. To też ma swój urok. Ciekawe, czy to jest tylko ta niewielka część, którą widzimy, czy jeszcze coś jest dalej z drugiej strony. No nie powiem wam, jest tutaj wysoko, strasznie. Nie ma w ogóle żadnych zabezpieczeń. Tadam. Ale ogólnie też region jest przepiękny. Tutaj bardzo pięknie widać, ile było różnych pomieszczeń oddzielonych. Czyli pewnie były osobne domy, prawda? Tak to wyglądało. Tutaj mamy bramę, ale w tej chwili nie wiem dlaczego nie można wejść. Tutaj prawdopodobnie to jest piec. No jak nie, jak tak. Pięknie zrobiony. Już tu musiała być piekarnia. O, jesteśmy teraz już chyba w samym zamku na górze. Tak bynajmniej to wygląda, takie duże przejścia. U góry jest okno i te wnęki właśnie, to sądzę, że tam były drewniane bele i one robiły jako strop, a w tej chwili już żadnych nie ma. Biorąc pod uwagę to, że na przykład tutaj też są takie duże okiennice, dosyć wysoko. No ale tu znowu nie ma tych wnęk, także to pewnie było zwykłe takie. Tak, tu mamy drzwi do lasu. Tu obok są drugie drzwi, ale tam jakieś pomieszczenie było kiedyś. Aha, ten murek z drugiej strony ma schodki. Pewnie była jakaś ambona albo coś. Nie wiem. I oczywiście stare jakieś filary. I to chyba tyle w sumie z naszego zwiedzania. Jeszcze idziemy na dół, po prawej jest coś do zobaczenia.
No to wszystko takie zagadkowe, nie? Są schody, ale dokąd? No właśnie, tam u góry w sumie nie pokazałem chyba, były drzwi. Takie ogromne, z kratą i wyjście też donikąd. Jesteśmy w Chorwacji. Idziemy sobie do miasteczka i mamy takie miasteczko Rovinj, tak.
Miasteczku Rovinj.
Jesteśmy w sumie, idziemy na Stare Miasto. No, te nadmorskie miasteczka w ogóle przypominają bardzo włoskie klimaty. O, Chorwacja jest piękna. Ale jak dla mnie czuję się cały czas jak we Włoszech. No. Tak. Jeden taki największy minus tych dróż uliczek to są te kamienie. One aż się błyszczą i są strasznie śliskie. To musi być tragedia w deszcz, jak popada i jest mokro, no to naprawdę pewnie jest ślizgawka. Mamy swoje miejsce na plaży. Pogoda nam oczywiście jak zwykle dopisuje. Woda jest dosyć ładnie czysta. Miejsce na parkingu bez problemu znaleźliśmy. Jaki jest parking najlepszy? Darmowy. W wolnym miejscu.
O, było to darmowe.
No tak, na bank. Dobra, idziemy zobaczyć, jak woda dzisiaj, czy jest ciepło. Była 25 stopni wczoraj, że ojeju, to było w Słowenii. No, to generalnie troszeczkę na południe wysunięte, ale niewiele, także będzie to samo. Dobra, sobie idę ponurkować. Emilia gotowa do pływania. Jak pięknie wygląda. Duży, tak, amfiteatr. Ale to nie jest Rzym. To jest Pula, Chorwacja. Jakbyście chcieli, w arenie można sobie pooglądać filmy. Robią pewnie jakieś jeszcze teatralne przedstawienia, ale generalnie to jest kino. Pomysłowi są. Pulski Filmski Festiwal.
Co robisz?
Idę na górę.
No i?
Ale to jest ładnie, chodź. Oczywiście, jak jesteśmy nad morzem, to musi być i kotwica, nie?
Właśnie jedziemy na naszą miejscówkę. Taką oto drogą.
No, poprawiła się.
Teraz trochę lepiej, no. Przed chwilą bardzo targało tutaj.
To będzie najlepsza miejscówka do noclegu tego wyjazdu. Tak sądzę. Jechaliśmy pół godziny. 15 km, nawet nie, 14 było. Ale większość czasu przez las. I taką drogę oczywiście kamienistą, offroadową. Było naprawdę fajnie. No i teraz sobie zrobimy tutaj kemping. Tak.
Takie piękne miejsce mamy na nocleg. Dzisiaj tam nasz busik stoi. A tutaj sobie Paweł pływa. A niestety nie ma tutaj łagodnego zejścia, więc ja sobie odpuszczę kąpiel. No i widoki są przepiękne.
Dzień dobry, mamy dzisiaj sobotę. Niedawno wstaliśmy, szykujemy śniadanko. I będziemy jechać do, jak się ta miejscowość nazywa? Rejvik? Rejvik?
Rijeka.
Co?
Rijeka.
Rijeka, o właśnie. Do miejscowości Rijeka. I już stamtąd będziemy się kierować po prostu w stronę do Polski. Tak. Wczoraj zapomniałem nagrać obiadek, jaki jedliśmy. Pleskawica to się nazywało? Na zdrowie.
Nie to jakoś tak.
Pleskawica, coś takiego. I to był kotlet mielony w kształcie takiego burgera. To był taki okrągły, duży placek z mięsa mielonego, do tego ziemniaczki smażone.
I cebula. No, surowa cebula. Ale dobre było. 15 euro za osobę, taki obiadek. No i najedliśmy się naprawdę do pełna. Także dobrze było. A teraz rano mamy sałateczkę z mozzarellą, jajecznicę. Mam tutaj jakiś kefir proteinowy, coś takiego. Jeszcze nie próbowałem, co to jest. Lokalne specjały. Nie, to było ze Słowenii. Dzisiaj jedziemy zobaczyć lokalne jeszcze produkty tutaj. A na razie delektujemy się pięknym porankiem w takim oto super klimacie. No i właśnie wyjeżdżamy z naszej pięknej miejscówki i jedziemy dalej zwiedzać Chorwację. Jedziemy właśnie chorwacką autostradą. Czy w sumie to już nie jest autostrada. Jechaliśmy przed chwilą i nie wiem dlaczego, ale mega drogą wyszła nam autostrada, bo za jakieś 90 km wyszło ponad 16 euro. Sądzę, że mega drogo jak za busa, nie? Stąd z góry mamy piękny widok na port przeładunkowy w Rijece. I tu jest dwudziestowieczny kościół, czy kościół, tak, kapucynów z pięknymi tutaj ozdobami, pięknymi zdobieniami. Idziemy zobaczyć, jak wygląda w środku. Jest ogromny.
Taki bardziej zwykły.
Ogromny, ale taki zwykły. Dużo więcej zdobień ma z wierzchu, ale na uwagę zasługuje ta ogromna muszla. Jeju, ale to musiało być ogromne zwierzę tutaj w środku. I dwie takie same. Widziałaś te muszle?
Jakby jeszcze nie to robisz.
No.
Jesteśmy teraz właśnie koło miejskiej wieży zegarowej, która stanowi główny punkt tego oto rynku, na którym się znajdujemy.
Przywitali nas dzwonami w samo południe. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ryb tutaj jest <laughs> jak, nie wiem, jak w jakimś zbiorniku do hodowli. Normalnie aż gęsto, jakby tu siecią zarzucić. Nie wiem, czy widać, ale jest mnóstwo. Jesteśmy teraz przy Teatrze Narodowym w Rijece, w Chorwacji. I jest napisane u góry, uwaga, spróbuję przeczytać. Hrvatsko Narodno Kazališće Ivana Plzajca. Pl, nie wiem, co to znaczy po ich niemu. A to jest Iwan Zajc.